Spotykamy się po to, żeby przypomnieć sobie, dlaczego ten śmiech jest ważny. Są też takie badania naukowe, które pokazują, że małe dziecko średnio śmieje się, wiesz ile razy dziennie?
Nie.
Około 300-400 razy dziennie. Jak ja mam małe dzieciaczki, to one potrafią się zachwycać kwiatkiem, potrafią się cieszyć, jak zobaczą kogoś, kogo lubią. Po prostu się cieszą, jakby mają dużo tej radości w sobie. A osoby dorosłe średnio śmieją się zaledwie 7 razy dziennie. I te badania pokazują, że co się dzieje, że jak dorastamy, to zaczynamy zapominać o tym śmiechu, o radości. I są ku temu różne przyczyny. Na przykład to, że słyszymy, że nie śmiej się już, bądź już spokojna, bądź poważna. Tutaj jesteś dziewczynką, musisz tutaj zachowywać dobre emocje, nie pokazywać, bądź skromna, tak, bądź twarda też, tak, bądź silna, nie pokazuj, że coś tam ci nie wychodzi.
Być skromna.
I te różne słowa do nas trafiają i my się zamykamy, coraz bardziej zamykamy.